Sesja Rady Powiatu Kozienickiego. Finał konkursu Dziedzictwo Kulturowe i Przyrodnicze Puszczy Kozienickiej. Wystawa prac Genowefy Łukaskiej. Renata Jasek, witam i zapraszam na przegląd wydarzeń tygodnia. A zaczynamy od relacji z trzynastej sesji Rady Powiatu Kozienickiego. Przyjęcie dwóch uchwał, wysłuchanie informacji o pracy zarządu oraz o lasach nie będących własnością Skarbu Państwa, interpelacje i zapytania radnych. Tak w skrócie można podsumować listopadową sesję Rady Powiatu Kozienickiego. Odbyła się ona w środę dwudziestego piątego listopada. W trakcie obrad wicestarosta szczegółowo omówił pracę zarządu od ostatniej sesji, czyli od dwudziestego dziewiątego października. Zarząd obradował pięć razy, omawiano sprawy organizacyjne starostwa i jednostek podległych oraz sprawy budżetowe. Między innymi wydano negatywną odpowiedź dyrektorowi szpitala w sprawie przejęcia przez powiat spłaty kredytu tej placówki. Przekazana została też informacja od Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad o pozytywnym rozpatrzeniu wniosków o ustawieniu w miejscowości Łuczynów przy drodze krajowej numer czterdzieści osiem tablicy informującej o terenie zabudowanym oraz budowie ciągu pieszo-rowerowego wzdłuż tej drogi na odcinku Głowaczów-Kozienice i ciągu pieszego w Garbatce. Ponadto powiaty z południowego Mazowsza podjęły wspólne starania o podwyższenie kontraktów z N F Z-em na rok przyszły. Na chwilę obecną Narodowy Fundusz Zdrowia zaproponował szpitalom kontrakty takiej samej wysokości, jakie obowiązywały w roku bieżącym. Podczas obrad radni przyjęli dwie uchwały. Jednogłośnie wprowadzono zmiany do wieloletniej prognozy finansowej powiatu. Po dyskusji przy trzech głosach wstrzymujących przyjęto uchwałę wprowadzającą zmiany do budżetu powiatu na rok bieżący. Wątpliwości radnych wzbudził fakt przekazania środków z Funduszu Ochrony Środowiska na Dom Pomocy Społecznej. Poprosili oni o przygotowanie interpretacji przez prawnika. W trakcie obrad wysłuchano też informacji naczelnika Wydziału Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska na temat realizacji zadań z zakresu gospodarki w lasach nie stanowiących własności Skarbu Państwa na terenie powiatu kozienickiego. W interpelacjach i zapytaniach radnych dyrektor szpitala zdementował plotkę, że Urząd Marszałkowski ma skierować komisarza do szpitala. Podkreślił też, że nie zna planów nowego ministra zdrowia związanych z finansowaniem szpitali. Odpowiadając na pytania radnych mówił, że odbywają się cykliczne spotkania z kadrą kierowniczą, na których przekazywane są bieżące informacje o funkcjonowaniu placówki. Mowa była też o potrzebie remontu nawierzchni drogi na terenie szpitala i dodatkowych środków przyznanych dla pielęgniarek.
Oraz o sprawozdaniu z działalności szpitala w czasie, kiedy dyrektorem był Marek Pacyna. Poinformowano też, że zarząd powiatu pozytywnie ocenił strategię szpitala i będzie ona realizowana. Jednym z pierwszych działań ma być przeniesienie wszystkich poradni na jedno piętro i uruchomienie centralnej rejestracji. Zwrócono też uwagę na konieczność poprawy bezpieczeństwa na skrzyżowaniu dróg Głowaczowska-Żeromskiego. Pismo w tej sprawie zostanie przekazane do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Poruszono także temat finansów powiatu. W sprawach różnych między innymi pytano o możliwość pozyskania przez powiat środków z nowej perspektywy finansowej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Jak podkreślił wicestarosta, czynione są starania w tej kwestii i przygotowywane stosowne projekty. Odczytane zostały także podziękowania od mieszkańców miejscowości Dąbrówka w gminie Grabów nad Pilicą za wybudowanie drogi. Kolejna sesja Rady Powiatu ma się odbyć siódmego grudnia. A teraz przenosimy się do Centrum Kulturalno-Artystycznego, gdzie podsumowano konkurs Dziedzictwo Kulturowe i Przyrodnicze Puszczy Kozienickiej.
Zabytki historyczne i przyrodnicze ziemi kozienickiej zatrzymane w kadrze, widziane oczami młodych ludzi i osób dorosłych. To pokłosie konkursu fotograficznego zorganizowanego wspólnie przez Kozienicki Dom Kultury i Oddział Rejonowy Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego. Konkurs odbywał się pod hasłem Dziedzictwo kulturowe i przyrodnicze ziemi kozienickiej.
Głównym celem konkursu było propagowanie wśród dzieci i młodzieży sztuki fotografowania oraz do, zachęcenie do poznawania piękna ziemi kozienickiej. Mamy nadzieję, że udział w konkursie był dla wszystkich dobrą zabawą, okazją do poznania nowych miejsc w naszym regionie.
Uczestnicy mieli za zadanie wykonać zestaw czterech fotografii przedstawiających zabytki naszej małej ojczyzny. Mogły to być miejsca upamiętniające wydarzenia historyczne, jak i pokazujące piękno Puszczy Kozienickiej. Każdy z uczestników mógł na konkurs zgłosić maksymalnie trzy zestawy prac. Oceniane one były w dwóch kategoriach: młodzież i dorośli. Laureatów wyłoniło pięcioosobowe jury w składzie: przewodniczący Franciszek Subocz, fotograf, członkowie Lucyna Mańkowska i Maciej Zając z zarządu oddziału rejonowego P T T K, Agnieszka Bieńkowska, instruktor plastyki w Kozienickim Domu Kultury oraz Grzegorz Druszcz, także fotograf. Na konkurs nadesłanych było ogółem trzydzieści pięć zestawów prac, dwadzieścia jeden w kategorii młodzież i czternaście w kategorii dorośli.
Kwestia zestawów swoimi prawami się jakby tutaj rządzi, no, tak to można też powiedzieć. No. Więc tutaj musieliśmy przyjąć pewne kryteria, które przede wszystkim miały na celu ujednolicenie zarówno formy, jak i zgodność treści z tematem, bo to były główne pryncypia, które nami kierowały przy ocenie tych prac.
Laureatów poznaliśmy w piątek dwudziestego listopada podczas uroczystego rozstrzygnięcia konkursu w Centrum Kulturalno-Artystycznym. Przybyłych powitała dyrektor K D K Elwira Kozłowska.
O idei konkursu oraz o dużej liczbie uczestników poinformował prezes oddziału rejonowego P T T K Arkadiusz Nowakowski. Natomiast pracę jury przybliżył przewodniczący Franciszek Subocz. W kategorii młodzież pierwsze miejsce zajęła Katarzyna Kolasińska z Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Pionkach. Drugie miejsce Julia Krajewska z Zespołu Szkół imienia Jędrzeja Śniadeckiego w Pionkach. Trzecie miejsce dla Grzegorza Maciejewskiego z Publicznego Gimnazjum numer jeden w Kozienicach. W kategorii dorośli pierwszego miejsca nie przyznano. Drugie zajął Wojciech Maciejewski, a trzecie Arkadiusz Molenda. W tej kategorii przyznano także dwa wyróżnienia. Laureaci otrzymali nagrody rzeczowe. Były to między innymi tablety, dyski przenośne i sprzęt R T V. Dla pozostałych przygotowano pamiątkowe dyplomy. Dodatkowo, korzystając z okazji, Arkadiusz Nowakowski wręczył legitymację nowemu członkowi oddziału P T T K Piotrowi Weronikowskiemu. Organizatorami konkursu byli Oddział Rejonowy P T T K w Kozienicach oraz Kozienicki Dom Kultury. Środki na przeprowadzenie konkursu pochodziły z gminy Kozienice w ramach realizacji ofert z pożytku publicznego.
Piękno Puszczy Kozienickiej, krajobrazy Ameryki Północnej, portrety świętych to główne tematy prac pani Genowefy Łukaskiej. Od piątku dwudziestego listopada możemy je oglądać w filii numer jeden Biblioteki Publicznej.
Maluję z potrzeby serca. Chcę pokazać piękno przyrody, nastrój danej chwili. Tak o sobie i swojej twórczości mówi Genowefa Łukaska. Wystawę jej prac od piątku dwudziestego listopada można oglądać w filii numer jeden Biblioteki Publicznej w Kozienicach.
To jest dwadzieścia obrazów. Nie wszystkie są o tej samej tematyce, ale większość to jest tematyka dotycząca Puszczy Kozienickiej. Jako że ta puszcza jest po prostu bardzo urokliwa. Jest bardzo dużo pięknych rzeczy, można pochodzić, pooglądać, a potem po prostu powstają jakieś prace z tego.
Oprócz rodzimej przyrody Puszczy Kozienickiej, w jej pracach są także pejzaże Ameryki Północnej. Znaczącą część twórczości pani Genowefy stanowią też obrazy świętych.
Jest to oblicze Pana, jest również święty Jan Paweł drugi i Matka Boża Częstochowska, no z tym, że jest to obraz właściwie nie kopia, a pewnego rodzaju takie przemyślenie oparte na właśnie tym obrazie moje. Natomiast oblicze Pana jest malowane przeze mnie już bardzo wiele razy. Zawsze jest takie same i inne. Trudno mi powiedzieć, jak to jest.
Przybyłych na wernisaż powitała Barbara Arendarska, po czym przybliżyła zgromadzonym postać artystki.
Genowefa Łukaska skończyła Liceum Sztuk Plastycznych w Katowicach, Szkołę Wyższą Filozoficzno-Pedagogiczną w Krakowie. Zawodowo do dwa tysiące drugiego roku związana była z Dąbrową Górniczą. Po przejściu na emeryturę zamieszkała w Kozienicach. Tu też tworzy swoje prace. Na koncie ma wiele wystaw indywidualnych oraz zbiorowych.
Przede wszystkim maluję techniką olejną, są to obrazy na płótnie, natomiast rysunki wykonywane pastele, ołówkiem albo kredkami najczęściej, no, na jakimś papierze odpowiednim.
W trakcie wernisażu autorka prac została obdarowana upominkami od przedstawicieli biblioteki. Były też życzenia od przybyłych gości oraz możliwość wpisania się do księgi pamiątkowej. Pracę pani Genowefy można oglądać w filii numer jeden Kozienickiej Biblioteki przy ulicy Kopernika osiem do końca stycznia.
Za chwilę w dalszej części aktualności powiemy między innymi o jubileuszowym festiwalu Raz na Ludowo, koncercie edukacyjnym w szkole muzycznej oraz nowej wystawie w galerii na basenie. Ludowe tańce i przyśpiewki rozbrzmiewały w przedszkolu numer trzy w Kozienicach dwudziestego piątego listopada, a wszystko to za sprawą dziesiątej już edycji festiwalu Raz na Ludowo. Kolorowe stroje, ludowe tańce i przyśpiewki. Tak wyglądała dziesiąta już edycja festiwalu Raz na Ludowo. Jest on organizowany corocznie przez publiczne przedszkole numer trzy w Kozienicach. W uroczystości udział wzięli podopieczni wszystkich przedszkoli z terenu Kozienic i maluchy ze Świerży Górnych. Każda placówka przygotowała na tę okazję specjalny występ. Dzieci tańczyły tradycyjne tańce i wykonywały ludowe pieśni i przyśpiewki. Zaprezentowano też wiele ciekawych tańców ludowych pochodzących z różnych regionów Polski. Były tańce lubuskie, kurpiowskie, lubelskie, nie zabrakło też krakowiaka i polki. Występom przyglądali się opiekunowie, rodzice małych artystów oraz zaproszeni goście, w tym dyrektor Wydziału Edukacji w Urzędzie Miejskim Robert Boryczka oraz dyrektorzy przedszkoli z terenu gminy. Na koniec dla przedszkolaków przygotowano małą niespodziankę. Był nią występ ucznia Szkoły Muzycznej z Radomia Krzysztofa Paducha. Jest on wychowankiem pana Jacka Zelgi. Pomimo że Krzysztof ma dopiero dziewięć lat, to na akordeonie gra wspaniale. Na początek wykonał on kilka utworów z muzyki klasycznej.
A następnie zagrał, jak na festiwal ludowy przystało, oberka Zawieruchę i polkę Dziadek. W trakcie grania oberka do tańca dyrektor placówki porwał Jacek Zelga. Występ gości nagrodzono gromkimi brawami. Gratulacje małym artystom przekazał Robert Boryczka. Następnie przyszedł czas na dyplomy i nagrody dla uczestników festiwalu. Przedszkolaki z rąk dyrektor placówki Joanny Kalbarczyk otrzymały pamiątkowe dyplomy i drobne upominki. Całość spotkania poprowadziła Marta Sygocka, ubrana oczywiście w piękny strój ludowy. W przygotowanie dziesiątej edycji festiwalu Raz na Ludowo zaangażowały się panie Bożena Cieślińska, Marta Sygocka, Teresa Kulik, Joanna Zapora i Ewelina Gabryszewska. Po części oficjalnej wszyscy uczestnicy zostali zaproszeni do sal na słodki poczęstunek. Od czwartku dwudziestego szóstego listopada w galerii na basenie możemy oglądać nową wystawę fotograficzną. Zamyka ona cykl prezentacji zatytułowany Oto człowiek. Zatrzymane w kadrze chwile szczęścia i radości, ale też i momenty zadumy, a nawet płaczu. Różne oblicza rodziny ukazane w różnych sytuacjach. To wszystko na zdjęciach zgromadzonych na wystawie zatytułowanej Rodzina, Ojcostwo, Macierzyństwo. Od czwartku dwudziestego szóstego listopada możemy ją oglądać w galerii na basenie. Jest ona zwieńczeniem całego cyklu sześciu wystaw noszącego tytuł Oto człowiek.
Najpierw był on, potem ona, potem ono, potem byli oni, one, a teraz szósta część tego cyklu Rodzina, Ojcostwo, Macierzyństwo. Ja ze swojej strony bardzo się cieszę, że cały cykl no, dobiegł jakby końca, nie dlatego, że to już koniec, tylko dlatego, że po prostu udało nam się zrealizować pewien jakby, pewno, pewne przedsięwzięcie, które, no, jak Państwo widzą, budzi pewną sympatię i duże zainteresowanie.
Łącznie we wszystkich wystawach wzięło udział dwudziestu ośmiu autorów. Na tej zamykającej cały cykl po raz pierwszy swe prace wystawiły cztery osoby.
Część osób to jest z osób, z którymi prowadziłem kiedyś warsztaty jeszcze w Domu Kultury. Część osób to są moi znajomi i przyjaciele z Fotoklubu Radomskiego. Część osób to są też moi jakby no, znajomi po fachu, czyli ci, którzy tą fotografią się parają. Ja po prostu na początku całej edycji wysłałem kilkadziesiąt zaproszeń. Te osoby, które z nich skorzystały, później jeszcze zapraszałem, natomiast do, zapraszałem również nowe osoby i także w sumie powstała taka grupa dwudziestu ośmiu osób, które No, wystawiają.
Uroczystego otwarcia tej wystawy dokonali fotograf i pomysłodawca całego przedsięwzięcia Franciszek Supocz oraz gospodarz obiektu, dyrektor Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu Marcin Zmitrowicz. Pogratulowano uczestnikom pięknych prac i wręczono pamiątkowe dyplomy. Poinformowano też przybyłych o planach związanych z organizacją finału całego cyklu.
W styczniu y, chcemy zrobić wystawę trzydziestu najlepszych zdjęć z sześciu wystaw. Pięć z każdej wystawy wybrane zdjęcia przez samych autorów. W głosowaniu internetowym za każdą edycją przeprowadzam takie głosowanie. Każdy z, ma pięć punktów do rozdzielenia i rozdziela na te prace, które mu się najbardziej podobają. Nie można głosować na swoje prace. W efekcie powstała w tej chwili już dwudziestka piątka finałowa. Z tego co wiem, później ta wystawa finałowa również powędruje do Radomia, a ja jestem w trakcie rozmów, że jeszcze dalej, bo tam rzeczywiście jest kilka całkiem fajnych zdjęć.
Organizatorzy mają też w planach kolejne przedsięwzięcie.
Byłoby fajnie, gdybyśmy teraz również i z Marcinem Zmitrowiczem, gdybyśmy pokazali to, co w Kozienicach jest najładniejsze, okiem nie tylko nas, Kozieniczan, ale również kolegów właśnie z Radomia, z Pionek i tych, którzy chcą to zrobić. I mam nadzieję, że uda nam się zorganizować taki plener w Kozienicach. Zrobimy to tutaj. Efektem będzie tu jakby ta wystawa też Kozienice jako miasto. Natomiast mamy też no, Puszczę Kozienicką, czyli rezerwaty Puszczy Kozienickiej, mamy wreszcie obiekty sportowe, obiekty kulturalne i także ten cykl będzie podzielony również na sześć części, ale będziemy chcieli, żeby to były Kozienice i będziemy chcieli eksponować Kozienice.
Czekamy zatem na realizację tego pomysłu. Przypominamy, że zdjęcia z najnowszej wystawy Rodzina, Ojcostwo, Macierzyństwo możemy oglądać w galerii na basenie zlokalizowanej na pierwszym piętrze krytej pływalni Delfin. Jest to przestrzeń otwarta, dostępna dla szerokiego grona widzów. Magdalena Brzozowska, grająca na fortepianie, oraz Dariusz Krajewski, grający na puzonie, to główni bohaterowie koncertu edukacyjnego, który zorganizowała Szkoła Muzyczna. W poniedziałek dwudziestego trzeciego listopada w sali kameralnej w Centrum Kulturalno-Artystycznym odbył się koncert edukacyjny. Został on zorganizowany przez Szkołę Muzyczną w Kozienicach. Podczas niego na scenie wystąpili znakomici muzycy Magdalena Brzozowska grająca na fortepianie oraz Dariusz Krajewski grający na puzonie. Oprócz prezentowania różnych utworów, artyści opowiadali też o instrumentach, na których grali, oraz o kompozytorach, których utwory były prezentowane. Spotkanie poprowadziła Edyta Zawadzka ze Szkoły Muzycznej. Ponad dwadzieścia ton produktów spożywczych trafiło do najbardziej potrzebujących rodzin, a wszystko to w ramach wspólnej akcji Banku Żywności i Oddziału Rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża.
Prawie dziesięć ton żywności oraz jedenaście ton owoców, jabłek i gruszek otrzymał dwudziestego listopada oddział rejonowy P C K w Kozienicach. Produkty takie jak makaron, ryż, kasza, mleko, cukier, dżemy, groszek, mielonka czy ser topiony pochodzą z Banku Żywności. Z pomocy skorzystało czterysta siedemdziesiąt najbardziej potrzebujących osób. Zostały one wytypowane przez Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Kozienicach. Jest to czwarta w tym roku dostawa produktów ze Światowego Banku Żywności. W sumie podczas wszystkich dostaw do Kozienic trafiło około dwudziestu ton produktów spożywczych. A teraz powiemy o kolejnym sukcesie kozienickich seniorów z klubu Relaks. Tym razem reprezentowali oni Kozienice w Warszawie. W połowie listopada seniorzy z klubu Relaks reprezentowali Kozienice na trzynastym Ogólnopolskim Przeglądzie Twórczości Artystycznej Seniora Teraz My w Warszawie. Organizatorem konkursu był Dom Kultury Włochy. W przesłuchaniach wzięło udział stu dziewięćdziesięciu dwóch wykonawców, w sumie ponad tysiąc siedemset osób. Prezentacji wokalnych w kategorii piosenka było osiemdziesiąt sześć, w tym czterdzieści cztery prezentacje w kategorii chór zespół i czterdzieści dwie w kategorii solista duet. Poziom artystyczny przeglądu był bardzo wysoki. Profesjonalne jury Katarzyna Sokołowska, Piotr Dalik i Piotr Bogusław Jędrzejczak przyznało po trzy nagrody w każdej kategorii i wyróżnienia. Zespół Relaks zajął trzecie miejsce, a solistka Mirosława Wójcicka otrzymała wyróżnienie. Wręczenie nagród połączone z koncertem laureatów odbyło się dwudziestego drugiego listopada w Warszawie. Stowarzyszenie Kobiet Ziemi Kozienickiej Sekcja Artystyczna Klub Seniora Relaks w dwa tysiące piętnastym roku realizuje zadanie pożytku publicznego gminy Kozienice pod nazwą Organizacja Wydarzeń Artystycznych mających wpływ na promocję kultury gminy Kozienice na terenie całego kraju. Od dziesięciu lat zespół promuje Kozienice na koncertach, festiwalach, przeglądach seniorów w całej Polsce, osiągając duże sukcesy i zajmując czołowe miejsca w konkursach. Na zakończenie parę słów o nas, a dokładniej o możliwości oglądania naszego programu w internecie. Informujemy, że od dwudziestego trzeciego listopada na kanale YouTube Kozienickiego Domu Kultury zamieszczane są oprócz pojedynczych plików także pełne wydania serwisu informacyjnego, czyli Aktualności, oraz serwisu sportowego Kroniki Kozienickiej. Zachęcamy do oglądania. Wystarczy wejść na stronę internetową K D K w w w kropka d k kozienice kropka p l, gdzie umieszczane są co poniedziałek pełne wydania Aktualności i sportu. Więcej materiałów filmowych, w tym bieżące wydarzenia, można obejrzeć, klikając w zakładkę YouTube lub wpisując w przeglądarkę adres w w w kropka youtube kropka com ukośnik K D K I M B K. Kozienicki Dom Kultury imienia Bogusława Klimczuka zaprasza na wieczór poezji grupy poetyckiej Erato zatytułowany Herbatka Różana. Odbędzie się on w sobotę piątego grudnia o godzinie siedemnastej w kawiarni Centrum Kulturalno-Artystycznego w Kozienicach, ulica Warszawska dwadzieścia dziewięć. Zapraszamy.
Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Radomiu apeluje do wszystkich ludzi dobrej woli o honorowe oddawanie krwi. Tego cennego leku brakuje w banku krwi. Krew można oddawać w punkcie terenowym w Kozienicach, w budynku szpitala, ulica Sikorskiego dziesięć, od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej trzydzieści do jedenastej piętnaście. Chorzy czekający na ten drogocenny lek będą wdzięczni za ten dar serca. Każda ofiarowana kropla daje nadzieję powrotu do życia i zdrowia. Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu zaprasza w sobotę piątego grudnia na Mikołajki na lodzie. Impreza odbędzie się na sztucznym lodowisku zlokalizowanym przy krytej pływalni Delfin w Kozienicach, ulica Legionów cztery, w godzinach od siedemnastej do dziewiętnastej. W programie gry i zabawy mikołajkowe dla dzieci i dorosłych, konkursy z nagrodami, wstęp wolny. Szczegółowe informacje na stronie w w w kropka kaceris kropka p l. Ogród Jordanowski w Kozienicach informuje, że w niedzielę szóstego grudnia o godzinie szesnastej placówkę odwiedzi prawdziwy Święty Mikołaj. Rodzice zainteresowani spotkaniem ich dzieci ze Świętym Mikołajem proszeni są o kontakt. Ogród Jordanowski w Kozienicach, ulica Jana Kochanowskiego jeden, telefon czterdzieści osiem sześćset czternaście dwadzieścia pięć pięćdziesiąt sześć. I to już wszystko w tym wydaniu aktualności. Ja już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.